Także witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, z tej strony oczywiście Mietek, ja was witam w serii Sami Jak Palec, oczywiście odcinek trzeci. Na wstępie tego materiału proszę was o zostawienie łapeczki w górę po dzisiejszym odcinkiem, mam nadzieję, że dobijecie tysiąc pięćset łapek w górę. Jeżeli dobijecie szybko, to oczywiście jutro pojawi się kolejny odcinek Sami Jak Palec, tak zostawcie łapeczkę w górę. Pamiętajcie także o subskrypcji na kanale, bo lecimy teraz po trzydzieści osiem tysięcy subskrypcji. Dziękuję oczywiście za trzydzieści siedem tysięcy subskrypcji na tym kanale. Fajnie, że się to dobili, oczywiście wczoraj. E, napiszcie tutaj komentarz. Komentarzem dzisiejszego odcinka będzie hashtag sąsiad. Ja mam oczywiście, oczywiście przypnę serduszko. No i zapraszam was na grupę Facebooku Szwagry Pipcia, link macie podany oczywiście w opisie. I jeszcze widzowie, przed oczywiście rozpoczęciem tego odcinka chciałbym was widzowie zaprosić do linki w opisie. Macie oczywiście widzowie nowy link, e, a dokładnie widzowie link do strony do kupna oczywiście dar-, e, przecenionych oczywiście gier. Ktoś poszukuje widzowie sobie gier do, do, do kupna, e, jakieś fajne gierki, e, a nie wiecie gdzie najlepiej kupić, żeby po prostu nie było jakiejś strony tam, wiecie, no żeby były strony jednak legitne, żeby nie były tam, wiecie, jakieś oszustwa i w ogóle, bo zapłacicie, a nie dostaniecie kodu. Tak zapraszam was oczywiście nową współpracę tutaj z Instant-gaming. E, zapraszam was właśnie link do opisu, możecie sobie zakupić z moim kodem oczywiście, e, Mietek giereczkę na tej stronie, oczywiście legitnie dostaniecie giereczkę, e, do swojej biblioteki Instant-gaming. Musicie się zarejestrować, zalogować, no i oczywiście możecie się cieszyć naprawdę najlepszą stroną, myślę, że do gier, gdzie można sobie kupić legitnie, bez żadnych oszustw, gierkę, nie? Bo za niedługo oczywiście widzowie przy współpracy z tą stronką będziemy widzowie ruszali z giveawayem na giereczki, nie? Także będzie można wziąć udział, ale póki co na razie to możecie sobie zakupić gierkę, wykorzystując mój kod. Eee, a teraz widzowie oczywiście was zapraszam do kolejnego nowego odcinka z, e, odcinka z serii Sami Jak Palec. E, najlepszy oczywiście waszej serii, e, na razie, na czasie oczywiście na tym kanale. E, co widzę w dzisiejszym odcinku? Dzisiaj tak. Na poprzednim to troszkę widzowie narobiła się robota, no nie powiem, że nie, no trochę widzowie wstyd był na polskim YouTubie, bo jak żeście widzieli, no sąsiad, no, no sąsiad niedelikatnie, tylko no poza odcinkiem widzowie to nie wyglądało delikatnie, ale naprawdę widzowie mocno się zdenerwował. Nie chcę nic mówić, bo jak widzicie widzowie jest mój współlokator Pipciu, jak widzicie, no jest dzisiaj mega podenerwowany. Nie wiem widzowie jak ja to mu wynagrodzę, no ale na poprzednim odcinku widzowie zapadłem mu się Władimircem. No nie wiem widzowie jak to się wydarzyło, no nie wiem, no kurwa, no nie wiem co się stało. No ale zapadłem się jego Władimircem, no i póki co jak widzicie widzowie jego Władimirca nie ma na swojej posesji. Więc prawdopodobnie No chyba znowu widzowie stoi tam w krzakach, na tym, przy tym jezior, przy tym jeziorce tam, przy tych tam, przy tym potoku stoi widzowie, prawdopodobnie znowu zapadnięty. Eee, nie wiem, jaki pomysł ewentualnie ma na to mój współlokator Pipciu. Nie wiem, czy w ogóle chciałby dzisiaj ze mną rozmawiać, ale mam nadzieję, że tak, bo będziemy musieli jakoś to wyciągnąć.
<clears throat> Ty, sąsiad! Pan ciebie. Ty, sąsiad, sprawę mam ciebie.
No, jaką ma sprawę?
<clears throat> Kiedy się stąd wyprowadzisz, bo już mi na nerwach grasz. Zjadłeś mi tego.
No to się wyprowadzić to nie ma w ogóle takiej możliwości nawet.
Słuchaj, i grozisz mi co chwilę palcem, grozisz mi tutaj palcem.
Znaczy się, ja ci nie grożę palcem, ale słuchaj, no sytuacja taka się wydarzyła, że no Władimirec się zapadł, ale co to moja wina była?
No, co? No co? A gdzie mój właśnie Włodzimierec jest tam i, i został w polu, to go zostawił. Miałeś go wyciągnąć.
No ale to słuchaj, to nie był mój sprzęt, no jak ja ci miałem wyciągnąć, skoro czterdziestka nie jest nie nachodzi póki co.
No i co mnie to obchodzi? Takie trupy wziąłeś teraz na tego gospod, taki to ty miał lokator i, i teraz byś tymi sprzętami robiłem. Po co się tutaj się wprowadzałeś, jak wiedziałeś, takie sprzęty masz tutaj?
No ale sąsiad, ty mi po pierwsze to tak, ty byłeś w ogóle dłużej na tej wiosce, wiedziałeś co, jakie są drogi i wiedziałeś, jakie są pola i sam mi kazałeś tam jechać.
Gdzie? O. Ja nie wiedziałem, czy tam takie drogi są, ja inne pola miałem.
No to teraz nie wiem, iść po sąsiada Dudka, poczepicie linkę i trzeba będzie go chyba wyciągnąć, no chyba że rękami będziemy, będziemy pchać.
W gminie. No o. Nie jestem, słuchaj. Słuchaj, ja nie jestem na ty z tobą. No, nie, do pięta nie do
No to dobra, no to w takim, na, takim razie nara.
No a ty, jeszcze drzwiczki fajne naprawiłem. I ty, i ty słuchaj, jeszcze skrzynki ukradnę do ciebie tam na górze, wiesz? Sąsiedzie.
No a tam już nawet skrzynek nie ma.
Tam.
Ja widzowie zapalam widzowie jawkę, bo dzisiaj widzowie oczywiście jedziemy widzowie w podróż na polskim YouTubie.
Tam są... Gdzie ty jedziesz?
Dzisiaj... O kurwa mać, przewróciłem się widzowie, miałem wypadek.
<laughs> Podniosę cię. Ty łoś, ja cię podniosę z asfaltu.
Cholera jasna, widzowie, ja się przewróciłem, bo zapomniałem, że ten mod mam tutaj wgrany.
<laughs> Jeszcze, jeszcze cię jeszcze klepnę.
No to do dupy chyba dzisiaj pojedziemy. Tutaj mi się, cała jawka mi się przewróciła.
Może cię zawiozę dzisiaj? Ja jadę, ja jadę do roboty, bo ja mam dzisiaj zlecenie.
No ale widzowie, jak ja mam widzowie rowerem pojechać, to ja daleko nie zajadę tym rowerem.
Siadasz? Jedziesz? Jep.
Kurwa mać, widzowie, cały motor mi się przewrócił, cholera jasna. Czekajcie, muszę widzowie motor postawić.
Ja nie, ja jadę ten. Ty, ja siedź, ja jadę na imprezkę i od razu do roboty jedziesz?
Na imprezkę ty iść, kurwa, traktor wyciąg.
Czym ci wyciągnę? Patykiem?
Dobra, rowerem jestem w stanie pojechać, czy też się przewrócę?
Chuja, tam pojadę. Ty, ja tu zaczep jakiś z tyłu?
No dobra, rowerem jestem w stanie pojechać, ale ja daleko nie pojadę tym rowerem.
Jo, linka.
Ile może jechać? trzydzieści pięć. Dobra, może być.
Palimy.
Na razie widzowie, na razie widzowie, póki co to my pojedziemy widzowie zobaczyć tego Władimirca.
Mm, jego szkoda.
E, czy sąsiad wyciągnął tego Władimirca, czy nie wyciągnął, pojedziemy sobie rowerkiem.
Dobra.
No ja nie posiadam widzowie auta, motor mi się widzowie przewrócił. Bo mam widzowie wgrane to jedną taką modyfikację widzowie, która nam tu widzowie tego nie umożliwia. To czekajcie widzowie, ja tędy tutaj przyjadę. Ehe. Zobaczcie widzowie, rowerem widzowie to wszędzie można pojechać, nie? Wszędzie widzowie rowerem można pojechać. Zobaczcie teraz, przesiadkę sobie przerzucę rower. Ty, elegancko, o, zobaczcie, patrzcie tu, co się będzie działo teraz. Oj, czekajcie, bo to widzowie grządko jest, grządko. Błoto tu takie, dobra, czekajcie, muszę widzowie podnieść rower.
Dobra, idziemy.
Rower podnosimy, cyk, widzowie na drugą stronę, jep, i jedziemy. E, dzisiaj widzowie głównie odcinek będzie się opierał o tym, że chciałbym was troszeczkę widzowie poprowadzić ogólnie po tej wiosce, no.
Ty. Sąsiad. Jesteś na siebie rady, czy, czy dzisiaj ze mną jesteś gadać?
No, nie ma sobie rady, bo jestem w rowerze.
No ale masz telefon bez karty SIM. To weź zadzwoń.
No a co tam chciałeś?
No jest taka sprawa. Kurde, ale że klapy nie mogę otworzyć.
Bo cholera jasna, widzowie, po tej drodze to widzę, to ja daleko nie zajechałem tym rowerem, tym rometem Wigry. No ale jakoś jada, idziemy, idziemy zobaczyć, widzowie, co z tym Władimircem.
Kurde.
Może widzowie uda mi się go dzisiaj wyciągnąć w odcinku. Ty, może mi sobie widzowie wziąć tego Władimirca jego? Powiedziałby, powiedziałbym mu, że mu ukradli?
No spoko. No. Ty wiesz, skrzynki my kradł? Taki, to zobaczymy, to wysiedla ci stąd. Idę teraz tobie, idę tę kartkę załatwić.
Stoi widzowie, stoi widzowie Władimir. Czekajcie widzowie, spróbuję go wyciągnąć.
Gdzie pojechał?
Czekajcie widzowie.
Ja jadę na pole zobaczyć. Może będę, może dzisiaj by zaczął coś ten, rozsiewać?
No będziesz, no, a ciekawe będziesz kurwa rozsiewać, jak Władimir stoi w błocie.
Może. No spoko, to lepiej spier spierniczyć.
Co my teraz widzowie tutaj zrobimy? Czekajcie widzowie, spróbuję go zapalić.
Ty, ja sprawam do ciebie jeszcze jedną, ty sąsiad.
Dobra, pali się elegancko.
Ty, panie sąsiedzie!
No!
Yy, gdzie jest mój w ogóle zagon? Czym my w ogóle będziemy mucić, jak kurwa zagona nie ma headera?
To znajdziemy gdzieś, na ząb pojedziemy na wyżej.
Kurwa, gin rzuca tym z Felicja, dzisiaj pijany, kurwa, co do szlaka.
No, sąsiad, powiem ci, że ciężko będzie to wyciągnąć, ale może jakoś dałoby radę bez linki.
Ty, a ty po co tam tym rowerem pojechałeś? Bez zgody mojej.
Jakie bezgole twoje, jak, jak jestem przy twojej Władimirce normalnie, jak wiesz, jak zakopałem, to go wyciągnę, nie?
Czym kurwa, patykiem rowerem?
Dobra, jest, wyjechałem. Dobra, wyjechałem, sąsiad.
A gdzie ty jesteś? Bo ja, ja tam jadę dopiero.
No, ja jestem tutaj, już wyjechałem Władimircem.
Kurwa, gejerze tragicznie.
Ty, czekajcie, może mi widzowie ukraść mu tego Władimirca? Chuj, spierdolę mu to Władimircem.
No, tylko jak mi ukradniesz. Ja wszystko słyszę, bo telefon jest podłączony pod ładowarkę. Wiesz o tym?
Dobra, jep. Tutaj widzę, tutaj widzowie, tutaj mu widzowie zostawimy Władimirca, nawet się widzowie nie skapny, nie?
Kurwa, zabłądziłem. O, ale ty...
Chyba że widzowie Władimircem pojedziemy szukać coś.
Słuchaj, a wiesz, sąsiad, gdzie ja jestem w ogóle?
No nie wiem gdzie.
W lesie jestem, prawdziwki, na prawdziwki jechałem.
Ty kurwa, gdzie on pojechał? Aż tam gdzieś pojechał, gdzie on tam pojechał?
Kurwa, zabłądziłem. W którą stronę? Czy Sybiradę weź włącz mi. Gdzie to się jedzie?
Czekaj, idę zobaczyć gdzie ty jesteś, ja wejdę sobie na ten, na wieżę Eiffla.
To weź tam masz ambonę chyba, sąsiedzie, czy nie?
No ja to ci nie widzę tej ambony nawet, przez te krzaki przejdę jakoś.
Jak nie widzisz. Kurwa, kiedy drewno, z zgnitki, kurwa, tego.
O sąsiad, ja ci widzę gdzie zajechałeś, tam jesteś, widzę cię, dobra.
Kurwa. Te ludzie, kurwa, słuchaj, te ludzie, sąsiad, e, ty, sąsiad, Pawlak.
No.
Ty, słuchaj, kurwa, to stary, kurwa, oni tu w ogóle nie, nie, takie zgnitki, kurwa, czego nie dowożą do chałupy tego. Ja sobie to wezmę może to drzewo, bo ja będę palił na zimę.
No dobra, ale ty tutaj podjedź, gdzie ty pojechałeś tam?
Fasola, kurwa, skupię, fasolę od ciucha.
No to dobra, to ja zostałem tego Władimirca, w takim razie widzowie, ja, ja, ja jadę.
Nie, ja tam jadę!
A tak tego Władimirca, a tak tego Władimirca nie znajdziesz, bo to został schowany już.
Nie, tę belkę zostawił. No spoko, ja tędy pojadę?
Nie no, może go widzowie zobaczy, jak widzowie nie jest ślepy, to go zobaczy, nie? My dzisiaj widzowie jedziemy w jedno miejsce, e, a dokładnie widzowie chciałbym wam widzowie pokazać piękną oczywiście rzecz, no. Oj, przewróciłem się widzowie niestety.
O kurwa, ścimać!
O. E, chciałem widzowie pokazać widzowie bardzo ciekawą, fajną rzecz, ogólnie piękną widzowie na tej, e, oczywiście na tej tutaj wiosce.
Pomocy!
E, jeziorko widzowie chciałbym wam pokazać, jeziorko.
Sąsiad! Sąsiad, ty kurwa nie dyryguj, kurwa, pomóż mi!
E, jeziorko.
A to się kurwa, komatory się wyczerpały, weź wy, sprawdź tutaj.
E, jeziorko chciałbym wam widzowie oczywiście pokazać, e, na którym prawdopodobnie za niedługo powstanie może odcinek złowienia ryb, także dosyć widzowie ciekawe.
Jest nie mowa? Ja złodzieje, biały dzień Władimirca mi ukradli Dudka.
Ty sąsiad, gdzie ty, gdzie jest mój Władimirec?
A gdzie ty jesteś?
Kurwa, w wodzie Władimirec był, kurwa, gdzie jest Władimirec? Kurwa, rozszarpę cię, kurwa, dziś na szczępy. Kurwa, zdechniesz, kurwa, ty poprzedni.
A la la la, ja se fajnie jadę, dudkiem, rowerem.
Kurwa, teraz ci chuj potrącę na objeździe w tym, do Karfarma.
No to przestań, ja widzę twojego, twojego Władimirca nie wiem, przecież był zakopa...
Kurwa, zginiesz teraz, kurwa, ty lokatorze, kurwa, osrany.
Ale kurwa ty... No ale ty kurwa sam zostawiłeś Władimirca kurwa w błocie, co ty teraz masz do mnie jakieś pretensje, o co ci w ogóle chodzi?
Kurwiłem się, sukinsynie. Kurwa, Władimirec gdzie mówisz? Mówiłem ci, myślałem, myślałem, że będziesz z kolegą normalnie, sąsiad siedziany będzie był, ale...
No ale przecież sam zosta... Ale kurwa sam, ale sam zostawiłeś kurwa Władimirca w błocie kurwa w nocy, a potem chodzisz i się dziwisz, że jest Władimirec.
Gdzie jest, kurwa, Władimirec? Dudka. Kurwa, potrącę cię, sukinsynie, kurwa. Kurde.
Ja pierdolę, widzowie, jedzie, kurwa, bo on się zdenerwował, widzowie.
Kurwa, cię to Skodą Felicję potrącę, kurwa, będziesz, kurwa, na objeździe. Wkurwiłeś mnie teraz, kurwa, sąsiedzie. Myślałem, że będzie zgodą. Myślałem, że... Słuchaj, myślałem, że pojedziemy do C P N-u po paliwo, myślałeś. Nie pojadę z tobą. Chyba, chyba do Godnia zadzwonisz, ci mechanika. Chyba i pojedziesz razem z nim. Co tam grzebiesz mi, sąsiad?
No zostaw!
Kurwa, teraz, kurwa, gnisz, kurwa, ci sukinsyn, co mi dziczki zamykasz? Kurwa. No i co? I co? Coś dalej, młodziu? Co młodziłeś dalej, młodziłeś? Wypadł z mojej posesji, już! Ci kurwa się kopa załaduje, kurwa, w ten błotnik.
No już jadę!
Proszę.
No weź mnie zostaw!
Proszę mi wyjechać stąd moją bramę. Proszę sąsiedzie wyjechać stąd.
No to już wyjeżdżam, bo nastraszyłeś mnie, ja nie wiedziałem, gdzie mam uciekać.
No bo ja się nie będę to dar, bo zaraz sąsiedzie zadzwonią po policję, kurwa, że my się kłócimy.
No ale dobra, bo ja gdzieś miałem jechać i ty mi przeszkadzasz i mówię, nie początek, że jestem złodziejem, że ci Władimirca okradłem. Skoro sam...
Gdzie on jest?
Ale kurwa, skąd ja mam wiedzieć, skoro sam zostawiłeś Władimirca?
Bo ja chciałem dzisiaj rozsiewać nawozy, kurwa, na, po, na pola, ale te, te pola sobie teraz ja sam wezmę i pojadę do gminy.
No i widzisz, a ja dzisiaj, a ja dzisiaj miałem jechać na jeziorko.
To jedź.
No to jadę rowerem, pojadę, bo motorem nie mogę jechać, bo motor jest niesprawny, bo się rozpierdolił dzisiaj.
Się zakowa, beknę sobie na siebie, suki synie, kurwa.
O, i sobie kurwa beknij sobie kurwa jeszcze na, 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 na mojej wizji.
No wizji, kurwa, czego bez mojej zgody nagrywasz dalej?
No a co, ja nie mogę nagrywać?
To to tak nie będzie, kurwa, pani sąsiedzie, to tak nie będzie.
A, to widzowie fajnie jedziemy, zobaczcie widzowie, wyjeżdżamy oczywiście z terenu zabudowanego, o, elegancko sobie widzowie jedziemy, jak widzicie, to jakaś fajny szyld.
No jebie, jedzie.
Czekajcie, bo widzę ten głupek jedzie. Pierdolę.
Z drogi, bo kurwa jadę.
Eee! Pierdolę, już widzowie, już widzowie, Skoda Felicja została rozwalona. O, już widzowie coś się stało. Ty, widzowie, żuk przewrócony leży.
Kurwa, kop się szlak.
Ty, widzowie, ile złomu tam w ogóle jest? Ja więc widzowie coś sobie złomu, wziął z tego złomu, no posprzedawałem troszeczkę.
Ty, a wiesz, słuchaj, ty sąsiedzie jesteś na Sybiradzie?
No.
Ty wiesz, gdzie jest w ogóle tu złom jakiś? Bo muszę coś kupić.
Ja nie mam pojęcia, to ty, to ty dłużej mieszkasz na tej wiosce niż ja, to ja nie wiem.
Nie, naprawisz mi te? Miałeś naprawić mi te brony, miałeś naprawić, mechanikiem jesteś, mówiłeś.
Kurwa brony.
No brony miałeś naprawić mi.
No dobra, a weź tak za mną nie jedź, bo ja się boję.
Ja jadę poszukiwać T dwadzieścia pięć na, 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 na siebie.
Dobra, kierunkowskaz rękę wystawiłem, w prawą stronę będę skręcał.
Dobra, skręcam.
Hmm?
Ty, gdzie on jest?
Gdzie on pojechał w ogóle?
Ty, a gdzie on pojechał? Gdzie on jest?
W Grot ja pojechałem. Do Koronowa.
A, widzowie, on zawrócił w ogóle, on zawrócił.
Do Kubicy.
To lepiej idź Władimirca poszukaj.
No spoko, to twoja gospodarka pójdzie na śmietnik. Ty kurwa sąsiedzie.
My praktycznie, widzowie, jesteśmy już blisko. Powiem wam, widzowie, no jesteśmy dosyć blisko już. Za chwilę będziemy, widzowie, to ten lewo. Kierunkowskaz rękę wystawiam, na lewą stronę będę skręcał. Z tyłu nic jedzie? No coś jedzie, dobra, z przodu nie ma nic, dobra, skręcamy. Jep. Torometem Wigry. I teraz, widzowie, tak, pokażę widzowie najlepsze, oczywiście, widzowie, najpiękniejsze, oczywiście jeziorko na tej tutaj dolnośląskiej wsi, na tej naszej miejscowości.
Rozłączyłeś się?
Eee, zobaczcie, widzowie, teraz, zobaczcie tutaj, może byśmy, widzowie, coś dzisiaj sobie poszukali tutaj, wykrywacze metalu może?
Aha. Kurwy syn. Sąsiad, kurwa. Kurwa, wysiadla go stąd, kurwa, tej siedziby.
No ale co tam masz mi wysiąść, skoro ja to zapłaciłem za to, to nie ma już takiej możliwości, musielibyś mi spłacić moją działkę, dwadzieścia tysięcy.
YouTuberskiej. Jak ty mogłeś zapłacić, kurwa, stare, kurwa, sąsiedzie, jak ty możesz za mogłeś zapłacić, jak ty na śmietniku wylądowałeś? Czym mogłeś zapłacić? Czym? Swoją rentą, kurwa, babki, kapuśki?
No jakim śmietniku, jak normalnie sobie żyję, fajnie.
Gdzie ty żyjesz, kurwa? Trupy, kurwa, nawet nie wiedziałeś, co to nawet jest, jakie to sprzęty w ogóle. Wziąłeś, kurwa, na, re, na, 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 na kredyt.
O! Uuu, widzowie, zobaczcie to, co ja znalazłem!
No spoko, co mogłeś znaleźć, kurwa, to gówno.
Jaki nowy nabytek będę, widzowie, miał dwukółówkę znalazłem, jakąś starą, widzowie, przewróconą w jeziorce. W, w jeziorze. Ja pierniczę, ale sąsiad będzie mi zazdrościł, widzowie. Zostawcie łapeczkę w górę.
Ja! Władimir, to te głupie, kurwa, krzaki postawił Władimirca, kurwa, na, na własny losu.
Ja, widzowie, zobaczcie, kurwa, jaki nabytek znalazłem.
No, mogli znaleźć.
Deski jeszcze, widzowie, eleganckie są. Jedziemy, widzowie, to wyciągać, tylko muszę iść po sąsiada, po Władimirca.
No, się spali.
Ty, widzowie, kurwa, elegancki sprzęt.
Nie wiem, czy... No, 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 no.
Tylko jak my to wjedziemy, widzowie, tym Władimircem tutaj?
Słyszę, z daleka cię słyszę, stary, z daleka się cieszę, że się bawisz swoimi jajami.
Ty, widzowie, ale zobaczcie, widzowie, to będą eleganckie, widzowie, dwukółówka, patrz, będziemy mogli, widzowie, wozić nasiona, nawozy, dzi, te, świnie przywieźć ze spędu.
No, gruz.
Ty, kurwa, elegancka dwukołówka. Taka stara, fajna. A jakie koła są? Ty, widzowie, dwukółówka mi w ogóle ucieka. Czekajcie, widzowie, to dwukółówkę muszę złapać jakoś.
Tak.
Delikatnie, widzowie, do góry może pociągnę. Dałoby radę, widzowie, popchać delikatnie. O, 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 o. Dobra, elegancko, będzie stała. Do sąsiada muszę, widzowie, szybko zadzwonić, dogadać się z nim. Czy przyjechałby Władimircem tutaj. Czekajcie, muszę, widzowie, do niego zadzwonić. Zadzwonię, widzowie, do mojego lokatora, Pipcia. Ty, może widzowie by przyjechał, wyciągnął tą dwukółówką, nie? Tę dwukółówkę. Zobaczcie, widzowie, kolejny, widzowie, nowy nabytek już widzicie? Za darmo, za darmo, widzowie, za darmo znalazłem. I to jest moja, nie będzie sąsiada, moja, widzowie, dwukółówka. Ja znalazłem, będzie moja. Czekajcie, widzowie, zadzwonię oczywiście do mojego współlokatora, czy przyjechał Władimir tutaj koło jeziorka. Czekajcie, widzowie, zadzwonimy do niego. Wybieramy numer. Jep.
Kto to dzwoni?
Dobra.
Kto to dzwoni? Jakiś Mietek asfalt, kurwa, sąsiad? Po co on będzie dzwonił no, do mnie oszust?
Halo?
Mieli się teraz? Co ty chcesz?
Ty słuchaj, znalazłeś Władimirca?
Halo? No. Ty pierniczysz jakiś... Włodzimierca znalazłem w krzakach, to ktoś wy, wywiózł go w krzaki, to chyba byłeś ty, szpiclu. Ta?
Ty słyszysz?
Sąsiedzie.
A tego, słyszysz? Ja ci podam, podam ci lokalizację na G P S, ja ci udostępnię.
No spo...
Przyjedziesz tutaj do mnie, bo ja tutaj znalazłem coś takiego.
Jeszcze co? Jeszcze kurwa co? Za darmo ja nie robię, to proszę do Darka noża.
Ale dobra, coś z tego będziesz miał. Yy, coś znalazłem.
No ale coś musi za to mi dać, bo ja za darmo nie będę jechał. Paliwa kurwa mam pięć litrów tylko zostało mi.
No to jak tu... Jak przyjedziesz, to zobaczysz, co ja znalazłem. Opłaca się jechać.
No co, co mogłeś znaleźć? Kurwa gruz, kurwa, kawałki kurwa tego, chyba żelazka.
Mówię ci, przyjedź, opłaca się przyjedź.
Metalu.
Zobaczysz, co znalazłem. Ja ci, ja ci udostępniam lokalizację, przyjedziesz tutaj?
No ale to ja sobie tak powiedział. A, Sybi- a gdzie to jest w ogóle tak dokładnie?
No to przyjedź tutaj ku jeziorka, wiesz gdzie takie jeziorko tutaj.
A kurwa, ja, ja myślę, że ja miasto, ja całą wioskę znam chłopie na pamięć.
No to ja ci udostępnię G P S, ty przyjedziesz tutaj do mnie.
Ale co ja za darmo nie będę jechał.
No kurwa, no to ja coś znalazłem. Opłaca się.
A co mogę znaleźć? Skarb znalazłeś, kurwa, złoto?
Ale zobaczysz, zobaczysz, ty i ja będziemy z tego razem korzystać, bo się opłaca jechać.
A, a co? A słuchaj, a co ma w ogóle? To mogę pojechać z, z Skodą Felicją. To samo ja weźmę.
Nie, to musisz jechać tunikiem, bo to trzeba wyciągnąć.
A, to trzeba wyciągać, tak?
Tak, to przyjdź tunikiem jakimś tam, no to Władimircem tylko, nie?
Ale mi ci... Dymirce, kurwa, tylko nie wiem, czy nachodzi w ogóle, tam czy dojedzie daleko, bo ja tylko jeżdżę, wiesz, tylko po polach.
No dojedzie, to ja nim wyjechałem, ja ci go schowałem.
Ile kilometrów od chałupy jest swojej, yy, sąsiedzie?
Dwa, no dwa kilometry niecałe. Jedź to drogą, gdzie jechałem rowerem.
No dobra.
Ja w ogóle to ja ci schowałem tego Władimirca.
No to, to już, to ja tobie nie powinien pomagać, kurwa, teraz co ty pierdzisz?
No ale dobra, jak, jak przyjedziesz tutaj, zobaczysz, co to jest za rzecz, to, to ty, ty skorzystasz i ja z tego skorzystam.
Ale słuchaj, to jest, yy, może być, ale to jest, może być kradzione, kurwa, ktoś może to postawił po prostu.
Jakie kradzione, skoro tutaj leży to w wodzie? Ktoś to, ktoś to wyrzucił tutaj na złom, na gruz, na gruzie leży.
No to tak. Dobra, to ja już muszę rozłączyć się z tego.
Dobra, to ja się rozłączę, słuchaj, bo ja w kasy nie mam na, na karcie SIM. Yy, udostępniam ci lokalizację, to przyjdź, bo ja to czekam na ciebie.
No dobra, dobra, no kurwa, pojadę, zrobię ci to, kurwa, już przyjemność, bo już na nerwach gram się, ale dobra.
Mówię ci, opłaca się, opłaca się, ty i ja z tego skorzystamy.
No. Zobaczymy, czy... Albo mi kurwa wycyskasz.
Dobra, czekam. Jedzie? Kurwa jedzie, dobra, czekam. Dobra, widzowie, udostępnię mu widzowie lokalizację, ja sobie widzowie zobaczę na telefonie, gdzie ja, gdzie ja się widzowie oczywiście znajduję się. Udostępnię mu widzowie lokalizację i tu widzowie przyjeżdża, bo się naprawdę opłaca. Powiem wam tak, trzeci widzowie odcinek, a jestem widzowie już z niego zadowolony. Mam nadzieję widzowie, że także jesteście widzowie zadowoleni z dzisiejszego odcinku, bo zobaczcie widzowie, co znalazłem. No znalazłem widzowie dwukółówkę. Dwukółówkę, zobaczcie widzowie jaki stan. No stan jest naprawdę widzowie elegancki, no. No kurwa troszeczkę widzowie rdzy, no delikatnie rdzy i co tam, zaraz powiecie, że panie Mietku, że rozjebałem dwukółówkę znalazłeś. Ale jaka widzowie rozwalona dwukółówka? Zobaczcie. Elegancki zaczep. Zaspawana elegancka dwukółówka. Zobaczcie, tutaj kapitalny widzowie zaczep. No kurwa elegancka dwukółówka. No nie pogada, nie? Zaczepimy tutaj pod Władimirca, wyciągniemy, nie? No to, to światło oczywiście nie posiada, bo widzicie, stara dwukółówka to widzowie oczywiście nie posiada tutaj, nie? Ale zobaczcie, koła eleganckie, nie? Nawet nie są nieprzebite.
Napompowane, widzowie, na osiem barów chyba, kurwa. Także widzowie, naprawdę, deski, no deski, widzowie, no jeszcze te deski ujdą, nie? Na tych deskach, widzowie, będzie można, widzowie, wozić jeszcze, kurwa, tonę, nie? Tonę na wodze, czy tonę nasią nawet, nie? Czy nawet zboże, widzowie. Czy nawet świnie, jak pojedziemy, widzowie, na spęd do P G R-u, żeby zakupić dla mnie, nie? No naprawdę, widzowie, no elegancka dwukółówka. No ktoś, widzowie, wyrzucił naprawdę, widzowie, dwo-, dobrą dwukółówkę, nie? No to chyba, widzowie, z tego skorzystamy, nie? Skoro znalezione, to nie kradzione, nie? Nie? No. Czekamy, widzowie, na... O, jedzie Wad... Kurwa, gdzie on pojechał, ten głupek tym Władimircem? Czekajcie, widzowie, ja to pójdę na drogę do niego. Cholera jasna, gdzie on pojechał tym Władimircem? Kurwa, tutaj miał skręcić. Jedzie? Dobra, jedzie Władimircem. Dawaj, dawaj, sąsiad, macham ci ręką. Dawaj ten kurwa Władimircem z kabiną, kurwa, dudkę rozpierdoloną.
No jest, co się dzieje, kurwa.
Dawaj, dawaj tu.
Jedziesz. No trochę, to, to, tylko trochę ten pompa, kurwa, wysiada już. Trzeba wymienić.
No to kupimy pompę.
Tryski.
Dawaj, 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 dawaj. Sąsiad, tu rowerem zajechałem.
Co chcesz dalej?
Yy, rower zapakujemy na dwukółkę. Dawaj, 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 dawaj.
Co ty, kurwa? Co ty, kurwa, kolarzem jesteś, tak, kurwa, jechałem?
Stój, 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 kurwa, bo mój rower rozpierdolić, potem ja czym będę jechał. Wysiadaj.
Co się dzieje?
Zgaś Władimirca, bo szkoda paliwa, nie?
No.
Bo musimy dojechać jeszcze. Sąsiad, zobacz co znalazłem.
No trochę mi to... Coś, kurwa, zaraz. Ja pierniczę, jakie trupy znosisz dalej w sąsiedzie.
Patrz tu. Zobacz, jaki nabytek znalazłem, no chyba nie pogadasz.
Ale taką, kurwa, zjedzo... taką zjedzoną?
No ale co zjedzona? Jaka nasza gospodarka jest? Co jest zjedzona?
Chyba twoja zjedzona, moja zadbana jest.
No popatrz, co znalazłem dzisiaj.
No i <laughs> no to taki zadowolony jesteś, kurwa, to widzisz, to, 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 to,
No chłopie, my będziemy chłopie raz, no my będziemy człowieku świnie wozić. Pojedziemy po nasiona, po kurwa, po opryski, pojedziemy, no popatrz, kurwa, no elegancka dwukółkę znalazłem dzisiaj.
no spoko. No. Ale jakby mam to wyciągnąć z tego, jak tam Władimircem nie zjadę tam na dół.
No delikatnie podjedziesz, ja tutaj będę trzymał za koło.
To czekaj, tam trochę zajdę na dół, no, nogi muszę sobie umyć. Żeby ciasta.
No zobacz, kurwa, no, no eleganckie deski są.
No co ci, to zaraz, zaraz ocenię, bo ja jestem fachowcem, sąsiedzie, kurwa, to ja wiesz, stanie, powiem ci tak.
No sąsiad.
No co, deski trochę zjedzone.
No ale dobra, ale patrz, za darmo nie znalezione, nie kradzione, to jest moja dwukówka.
Yy, środka. No ale kurwa, to może, to kamery mogą być, kurwa, stare, sąsiedzie.
A jakie kamery? Jakie kamery? Dawaj, podjeżdżaj Władimirce, bo ja to się napaliłem.
Ja nie tego będę się tykał nawet tego, tego, nie będę tykał nawet.
To jest... A co ty, sąsiad, bo zaraz cię uderzę w mordę i się przewróci do wody.
No spoko, ty co możesz, kurwa, uderzyć, kurwa, deskę narzutową.
Dawaj tu, jak ja ci powiedziałem, podjeżdżaj Władimirce, powiedziałem ci, ty i ja będziemy z tego korzystać. Dawaj tu, kurwa, takie, ale takiej okazji już nigdy nie będzie.
No ale, ale ja mam wóz! Słuchaj, ja mam lepszy nabytek, ja mam wóz!
A co mnie z wozu konnego, będziemy mieć dwukówkę.
Konny.
Dawaj tu, pal i podjeżdżaj.
No pal, tylko, tylko, kurwa, pal, pal.
Ja zaczepię dwukówkę, zapakujemy rower i pojedziemy zadowoleni człowieku po piwo jeszcze do sklepu. Ja siadam na skrzynkę do ciebie do dudka i rura.
No tylko ty, ty byś na nogach szedł, ty byś na nogach szedł z nim.
Jak na nogach ja dzisiaj porządny sprzęt znalazłem, sąsiad. To chyba za to, to chyba, za to to chyba przeprosiny chyba przyjęte już.
No ale ty...
To co dzisiaj znalazłem.
No ale ty ja... I co, ale co jest tego, bo ja przyjechałem, paliwo straciłem, krematory straciłem.
No jak to co będziesz, razem będziemy korzystać, ale my razem będziemy korzystać z tej dwukówki.
Ale co jest tego, bo ja jak przyjechałem tutaj teraz?
No kurwa dwukówkę. No ale, no dwuku, ale u mnie będzie stała dwukówka.
A co jest to do kubka ja wóz mam? Eee, na pewno.
Dawaj tu, podjeżdżaj.
To rędy to.
Dawaj tędy, tutaj jestem. Tylko uważaj na to drzewo.
No to wiem, ale to krzaki. No myślę, że ja to krzaki teraz jadę tutaj, tędy.
Ale powoli jedź, powoli, bo jak się jedzie do wody, to potem kto będzie wyciągał.
Jak mam tam zaczepić, Starek, to daleko jest, sąsiedzie.
Dawaj, dawaj, wjeżdżaj, wjeżdżaj, sąsiad, dawaj, dawaj.
Ja się boję, kurwa, stary, zapadnę się.
Dawaj w te pokrzywy, no to my tego nie wyciągniemy tutaj do góry.
Czekaj, sprawdzę, jak, jak czy głęboko jest.
Dobra, to dawaj, popchamy, bierz na dyszel.
Nie, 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 czekaj, zobaczę, czy głęboko, to czy wjadę do tej dam radę. Koło zanurzy się, czy nie?
Weź się tam zanurkuj, zobacz, czy głęboko jest. Sąsiedzie.
Eee, sam sobie kurwa dam radę wyciągnąć to chyba dzisiaj.
No to kurwa to twój gruz jest, to ja, ja tylko przyjechałem.
Tak, gruz, a sam będziesz korzystał. Dawaj tu!
Nie będę korzystał z tego tru trupa.
Podjeżdżaj!
No gdzie mam to zajechać? To nie zajadę tam.
A tutaj podjeźdź kurwa na dół, ja to podczepię zaraz, dyszlem.
Gdzie na belkę? Kurwa belkę trzeba wziąć stąd, chyba.
Na górę podczepimy.
Jak na górę to nie wejdzie.
Dawaj, dawaj. Dawaj, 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 dawaj!
Kurwa, a ja ręcznego nie mam.
Dawaj, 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 dawaj.
Jeszcze?
Dawaj, dawaj, dobra, stój!
No.
Wysiadaj z czujnika.
Trzeba pchać.
Pchaj.
No jestem ciekawy, jak ja będę pchał, kurwa, chyba za tył będę pchał.
E. Dobra, stój, stój, stój!
Dawaj.
Dobra, dyszę trzeba opuścić w dół jeszcze.
Będzie, daj.
Ja, e, ty podpinasz, że spuszczam.
No ja. Czekaj, to, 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 to ręcznie jest. Dawaj, spuszczaj w dół jeszcze. Kurwa, ty tak ci kurwa, to lepiej ręce, to to nie zrobisz.
Dawaj, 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 dawaj!
Jep! Dobra, kurwa, zahaczyło, fajna to.
Dobra, elegancko, dawaj, wyjeżdżaj, sąsiad. Kurwa, widzowie, elegancki nabytek dzisiaj znalazłem, naprawdę, widzowie, poszedł na furkę.
To czekaj, ja to muszę... No.
Stawcie łapeczkę w górę. Dawaj!
Dobra, żeby wyjeżdżać powoli, bieg podrzucę, jedynkę.
Takie widzowie nabytki ja mogę, widzowie, znosić do chałupy, nie? Dawaj, powoli, powoli, jedynką wyjeżdżaj, żółwikiem.
Dobrze, wyjeżdżam, dobrze?
Kurwa, nam...
Wyjeżdżam, nie widzisz?
Ale dzisiaj znalazłem.
Mhm. Kurwa, to... To muszę na drogę ważę, na ten...
Sąsiad, poczekaj, jeszcze rometa musimy założyć i pojedziemy razem.
To czekaj, muszę wyjechać, to to zaraz tam podjadę bliżej, nie będę nosił tego.
Dobra, klapę z tyłu otworzymy, zaraz klapę otworzę i tego.
Kurwa, ja tutaj nie powinni się się pomagać. Za tako, za, za tako dzisiaj...
Bo taki, stary, za taki nabytek to człowieku powinien człowieku piwo postawić.
Mhm. No spoko. Tylko ty, za tako dzisiaj mowę, to do, do mnie gadałeś, skinałeś do mnie, to to mi nic nie pomaga, nic nie pomóc.
Stój!
Będzie?
Ot y, otwieram.
Otworzyć ci, czy ci da radę tam otworzyć?
Otwieram, otwieram, dobra, klapkę muszę odhaczyć. Dobra, dawaj. O, powoli. Jeb tę klapę. Poczekaj, rometa poszukujemy.
Pokaż, jak to w ogóle wygląda, to czy się w ogóle ten gruz w ogóle do chałupy to jest wozić, to w ogóle się siedzie. Czy to się...
Sąsiad, ja tu wjeżdżam.
Ale jak nie, nie będzie policji, kurwa, bo policji nie było, dalej, kurwa.
Sąsiad, ja tu wjeżdżam.
No to wjeżdżaj.
Łe!
No, <laughs> no wiedź, ja cię podniosę, ja cię podniosę z tyłu.
Łe! Weź się podnieś.
To czekaj, z tyłu cię, bo ja na przód nie złapię. Jeszcze?
O, no dawaj, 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 dawaj.
O, dobra, wjeżdżaj.
Wyżej, wyżej, wyżej!
Jedziesz? O, dobra, wjeżdżaj.
Dobra, dobra, jep.
Kurwa, <laughs> ci podniosło do góry.
Dobra, elegancko, dobra. Zamykaj klapkę.
To zamykam, kurwa, tak nie wiem, czy teraz zamknę. No, dźwigaj tam.
I jeb tę klapę, widzowie, do góry. Jeb tę klapę.
Ja. Ty noga gdzieś.
Czekaj, ja siadam do Władimirca. Dawaj, jedziemy.
Gdzie ty kurwa się weź tę nogę.
Rura do Władimircem. Dawaj, jedziemy, koło nowy nabytek dzisiaj znaleźliśmy, widzowie, kapitalny.
Weź ty kurwa nogę.
Ludzie na YouTube będą zaglądać na kapitalny sprzęcik.
Dobra, stara trójką trzeba jechać chyba.
<laughs> Widzowie, kapitalny! Widzowie, nowy sprzęt żeśmy znaleźli. Widzicie, widzowie? Tak to się, widzowie, szuka, nie? Co będziemy kupować nowy sprzęt? Jak ja wystarczy, że pojechałem na jeziorko i znalazłem, kurwa, jakiś tego. Jakąś dwukółówkę fajną, elegancko ten sprzęt.
No. Żeby na suki na drugi dzień, słuchaj, żeby na drugi dzień policja nie przyjechała i kurwa te klipki nie szukała, bo może to specjalnie ktoś wywiózł, kurwa, żebyś nie głupek zagrał.
Tak, tylko dlaczego mia... Ale po co miałaby przyjechać policja, skoro to znalezione, nie kradzione?
No ale co z tego, kurwa, ale tutaj sąsiad, patrz, tutaj ktoś mieszka, nie widzisz?
No ale to co, co tego co mieszka? Ktoś tu nawet gada. To na lewo od razu skręcaj, na lewo będziemy skręcać.
No, gada chyba.
Rr, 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 rr.
Ja wiem, którędy... Ja wiem, którędy mam jechać, sąsiad, ty lepiej nie...
Na lewo!
nie...
Stój! Dawaj!
Patrz, auto jedzie, proszę trzeba puścić.
Rura! Skręcamy, widać ten nabytkiem. Tylko poczekaj, żeby rower nie wyrwał mi z tyłu.
Chuj, ten twój rower, kurwa, zasrany, jakiś pożegany.
Ty sąsiad, kiedy pojedziemy do C P N-u po paliwo? Ale kierunkowskaz wyłącz, bo się zaciął się. Czekaj, wyłączy się patykiem.
Co, C P N-u? Yy, mi się kończy teraz właśnie w Władimircu, zostało mi pięć litrów, nie czy w ogóle my dojedziemy do, do, do...
Sąsiad, ale wyłącz kierunkowskaz, bo sobie ktoś powiedział z tyłu, że skręcamy na lewo.
No ale trzeba ludzi tak w konia zrobić, wiesz, sąsiedzie.
Rrrr.
Którędy to jechać? Teraz dobrze jadę?
No dobra, dzisiaj jesteś chyba dziesięć zadowolony z mojego nabytku.
Teraz, teraz dół. Wiecie, no. No ale ten nabytek to jest kradziony, to nie wiem, czy z tym coś będzie.
I kradzione. Na prawo tutaj, na, na najbliższe skrzyżowanie, w prawo proszę skręcić.
Ty prawo jazdy zdałeś teraz, to powinieneś sąsiedzie teraz powinien jeździć.
Kierunkowska na prawo.
Teraz tutaj chyba, ta? Czy jak tędy?
Tak.
Tędy, ta. Tu pod kościół koło się wywodzi.
Dobra, bez kierunkowskazu, błąd ci wpisuję.
Ty, a ty idziesz do kościoła teraz w niedzielę? Bo to sobota teraz.
Jakie kocie dzisiaj sobota?
No ale idziesz...
Tutaj uważaj, bo co o te zakręty tutaj mogą ludzie ścinać. Idziemy na nabytkiem.
Po tak na sam podjadę. Wszystko cieknie chyba szlak teraz, nie wiem, co to jest narobione teraz. Nie. Piwo chcesz wypić?
A witam eleganckim, witam na nabytkiem będziemy dzisiaj. Uważaj, bo tu tir jedzie.
Kurwa, rzuca tragicznie to Władimirca.
Dobra, elegancko. Uważaj, żebyś nie, nie wypierdolił kogoś tego w bramę. Żuka widzowie, widzicie, tutaj fajny żuk stoi.
No to.
Kapitalny remont. Kurwa, co ty robisz?
Ty. Kurwa, ścimać koło, kurwa, strzeliło.
Cholera jasna, widzowie.
Siadaj!
Kurwa.
Ja pierdolę, zgiął ośkę z przodu.
Kurwa, komuś bramę rozjebałeś.
<laughs> To spoko, kurwa, jak tu Kazikowi, to Kazik mieszka, nożownik.
Bo chyba sam pojadę tym miejscem.
Ty kurwa, gdzie siadasz? To dobra, siadaj, jedź, zobaczymy, jak ty będziesz jechał. Nogę ci dam jeszcze. Na sprzęgło ci przy, przytrzymam. Ty ja raz da, da...
Patrz, coś jak się jedzie, weź się w ogóle od... Weź w ogóle wysiadaj, weź w ogóle wysiądź.
A jest... No czekam, wysiadać na nogach, nie? Ja nogę szedł, to kurwa, moje pojazd jest.
Bo za to, bo za to, to co dzisiaj zrobiłeś, to powinieneś w ogóle dostać mordę.
No, spoko.
Nie, nie potrafisz nawet traktorem jeździć, a autem to w ogóle już.
Ja ty nie... Dlaczego ty sobie takim traktorem swoim nie pojechałeś, że twoją czterdzieści rozpierdolono?
No ale jak mam pojechać, skoro paliwa jeszcze nie ma?
No to paliwo trzeba było jak do jakiegoś sąsiada puścić, spuścić i tyle.
No to teraz poje... mamy dwukółkę, to pojedziemy.
No spoko, teraz ja w ogóle teraz jedę na urlop i teraz ja... ja, ja, ja
No to dobra, to ja pojadę P K S-a pojadę. Co myślisz, że autobusem nie pojadę? Zagadam do Cielaka, mi staje na C P N, kurwa, zapakuję pięć but.
czterdzieści na godzinę, gdzie jedziesz, zapieprzasz? Za szybko jedziesz, weź ten bieg z...
A weź mi w ogóle nie dyryguj mi. Kurwa, jadę z tą dwukółką.
No jedź.
Dwukółkę.
No jestem ciekawy, gdzie ty tartę postawisz. Jedziesz moje Władimirce, zaraz y, ukradł ci dzisiaj i tobie nic nie pomaga dzisiaj, tak naprawdę.
Nie do siebie zajechał. <laughs>
Masz szczęście, że jestem y, dobry człowiek, że ci pomogłem. No idzie teraz, chowasz to. Cofaj teraz do tyłu. No czepiasz? Tutaj? Uczepić ci? I, i wysiadaj, od razu kurwa wysiadaj z tego.
Dobra, odczepiaj mi dwukółkę.
I wysiadaj. Wysiadaj stąd! Gdzie jedziesz jeszcze?
Dobra, masz.
No. I proszę mi za to coś dać.
No to będziemy siedzieli tu dwukółku, nie?
No, tylko to ja będę to dwukółówkę woził w ogóle, tam kurwa tylko odpada dziury.
Kurwa, ci tym młotkiem się przewalę w łeb.
No.
Zamykam kapkę. Yep. No.
Miałeś dupę dzisiaj, zawróciłeś mi dupę, zawróciłeś, chciałem dzisiaj pole wyjechać.
No i zobaczcie, widzowie, jak ta dwukówka się prezentuje. Naprawdę, widzowie, ładna dwukówka. No i nie powiecie, widzowie, w komentarzach, że nie. Naprawdę, widzowie, eleganckie sprzęt zarazem, nie? Kurwa, elegancka dwukówka. Będzie mi widzowie służyła, nie? Do nasion, do, do świń, do paliwa, do czterdziestki przewieziemy.
No. Tylko słuchaj, sąsiedzie, jest, słuchaj, ty, tylko taka sprawa, że ty na zboże nie będziesz woził na pewno.
To zboże też będę wozić. Plędeka założę i rucha. To nam będzie.
No, jak tam dziurawe dziury są. To jak?
Dobra, widzowie, także dzisiejszy odcinek, jeżeli wam się podobał, to pamiętajcie, zostawcie coś od siebie.
Jeszcze ja mam prośbę do ciebie. Słuchaj, mam prośbę do ciebie.
No.
Następny raz dupy nie zawracaj, tylko weź to wymorontuj, kurwa, swoją czterdziestkę.
Dobra, ja sobie załatwię.
No, żeby pomocy nie chciał ciebie.
Yy, łapeczkę w górę, subika na kanale, pamiętajcie, obowiązkowo musi być łapeczka w górę, subik na kanale, napiszcie hashtag sąsiad w komentarzem, przypnę serduszko. Zapraszam was yy, na stronę Instant Gaming do kupna oczywiście sobie gierek fajnych.
Gdzie to zajadę?
Yy, z tym, dobra, współlokator się dzisiaj nie pożegna, bo yy,
No! Pomogłem ci dzisiaj, ty teraz tak teraz dal dal mnie zagadasz.
nie, nie, nie musi się widzowie z wami żegnać, nie? Eee, także trzymajcie się i do kolejnego odcinka już niebawem, także naura!